To i tak ma przejebane.
To ma przejebane?
Konus.
Dlaczego? Podpierdolił cię.
Nie.
A dlaczego masz przejebane?
Bo jak nie masz, kurwa, przejebane i chuja.
Bo jest driver.
Konus. Masz przejebane.
No bo idź kurwa spać.
Teraz ty możesz mieć, kurwa. Zostawię na przystanku.
Masz pojechane po calaku.
Masz szczęście, że mam litość nad zwierzętami, kurwa.
No, no.
Co się zjebał?
No, no, nie zetrałeś się?
Szczęścia chyba kurwa.
Pytanie, nie?
Hello. Michał. No. Żeby to było ostatni raz, kurwa. A kurwa i tak trzeba, i tak, kurwa.
A co ci zrobił panu?
Nie żyją. Dlaczego łapie powietrze? Ja tak zawsze łapię, jak wiem, gdzie idziesz. Ma ktoś reklamówkę jak coś?
Tak,
Nie, ja poważnie mówię, no.
Nie żartujemy, to jest serio, serio.
Ja nie żartuję, bo kurwa, jakieś dziwne ruchy.
nie tak.
O, kurwa, widzę za bogato.
O, o, głowa! Dawaj, zajebę sobie. Kurwa! Zobacz, kurwa.
To to, to to.
No zakładaj.
Nie będę.
Czekaj, ludzie jadą, czekaj.
Ale albo weź na uszy, powiedz to na uszach. Jak będziesz żygał, to wiesz, to się płyniesz.
<laughs> Jak koń.
Michał, nagrywaj.
Nagrywam, nagrywam, no.
Yes, of course.
No understand.
O kurwa.
What you say?
Eee,
Dawaj reklamówkę. Dać, dupy się patrzą, dajesz. Chuja, pojechałem.
eee, bo ja wgrałem, tak?
No, to kurwa.